Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam Was bardzo serdecznie u Toi. No i co, dalej przygotowujemy się na nasz koncert. Będziemy tutaj właśnie w tym miejscu go mieli, jak to Toa mówi.
防 音設備も何もないけど、奥根里だったら 全く 問 題ない。
Wiesz, nie ma tu jakiegoś tam wyciszenia, ale to nie powinno być problemu wokół Okunezato.
隣同士の建物が離れ てるか らね。
Inne budynki są dosyć daleko stąd.
ちゃんと生バンドも来るんだよ。
No i wiesz, prawdziwy zespół tutaj przyjedzie, będziemy od jutra ćwiczyć.
リハは明 日から始まる。今日は進行の 確認だけかな。
Myślę, że dzisiaj skończą już wszystko przygotowywać. Tak jak powiedział, powolutku można było zobaczyć budowanie sceny. Łatwo mogłabym sobie wyobrazić właśnie taki tam zespół szkolny, żeby tutaj grał, ale nie żeby jakiś tam większy celebryta to robił. No czemu zdecydowałeś się mieć koncert właśnie tutaj? Myślałam, że nie masz z tym miejscem zbyt dobrych wspomnień.
だからこそ意味があるんだ。
Dokładnie dlatego chcę to zrobić.
ソロ歌手として新しい一歩を踏み出すには、ここから始めることが僕にとっては重要なんだ。
Żeby wziąć pierwszy krok jako artysta solowy, to jest naprawdę ważne dla mnie, żeby zrobić to tutaj.
僕 が生まれ、そして育ったこ の奥根里という街からね。
Okunezato to miejsce, w którym się urodziłem i zostałem wychowany.
多分この街は僕のことを覚えてない。
Prawdopodobnie ludzie stąd mnie w ogóle nie kojarzą, ale to w porządku.
で も それでいい。僕は誰に もバレずに今回のライブを成功させたい。
Chcę, żeby ten koncert był sukcesem bez dowiedzenia się tak naprawdę, kim jestem.
ど んな髪型をしようと、どんな 服を着ようと、僕は僕だってこと を自分自身に証明 するんだ。
Chcę dowieść sobie, że jestem sobą. Nieważne, co noszę na sobie, ani jakie mam włosy.
ということで、マネー ジャーに無理に頼んでセッティングしてもらったんだ。
Właśnie dlatego zmusiłem mojego menadżera, żebyśmy to właśnie tutaj wystąpili.
一夜限りの奥根里の住人限定ワンナイトライブをね。
Jeden koncert, jedna noc, tylko dla ludzi wokół Okunezato. To a.
あれ、どうしたの？
O, co się stało?
僕の顔に 何かついてる？
Mam coś na twarzy? Cieszę się, że mi to powiedziałeś.
え？
Co? Czułam się, jakbym rozmawiała z prawdziwym Toą.
いちこちゃん。
O, chyba mi się tym razem udało. <laughs> Wczoraj zastanawiałam się, dlaczego otwierasz się przed kimś, kto był po prostu mną. Wiesz, spotkaliśmy się tak naprawdę tylko w klubie, ale może to dlatego, że to ja zobaczyłam cię bez twoich okularów. Ale nie ma co teraz o tym myśleć. Naprawdę cieszę się, że przede mną się tak otwierasz i mówisz mi o tym wszystkim, ponieważ mówisz mi prawdę.
そうだよ。
Tak, nie umiem cię okłamywać.
僕は 真 実 しか話さない。そ れじゃあ、ちょっとここ で待っててくれないかな。
No cóż, mogłabyś tutaj chwileczkę poczekać? O, jasne.
すぐに戻るから。
Zaraz wracam. Powiedział to i zniknął za sceną.
Widziałam, że masa ludzi zaczyna przygotowywać, żeby wszystko się tutaj udało. Jestem pewna, że to pierwszy raz dla nich mieć koncert na tak małej scenie.
あれ、こんなところで 何 してるんですか？
A ty co tutaj robisz?
関係者以外立ち入り禁止のはずなんですけど。
Tylko część pracowników jest tutaj wpuszczana. O, no tak. Ups, przecież to Yuki jest odpowiedzialny za cały ten koncert.
今日はエイトさんが会場入りする日なので、スタッ フ全員ピリピリしてるん ですよ。
Eito ma się dzisiaj tutaj pojawić, a więc wszyscy są troszeczkę poddenerwowani.
どうしてこんなところにいるんです。
A co ty tutaj robisz? No i co teraz? Jak ja mam to wszystko wytłumaczyć? Ja po prostu kogoś stąd znam. <laughs> Ojejku, co ja w ogóle próbuję powiedzieć?
花巻さん。
Panienko Hanamaki. No i nagle Yuki zrobił się poważniejszy.
僕の知り合いだって言って入ってきたんですね。
Weszłaś tutaj mówiąc, że znasz mnie, prawda?
困るなあ。勝手に僕の名前を使わない でくださいよ。
Naprawdę miło by było, gdybyś nie używała mojego imienia do robienia cokolwiek chcesz.
まあ、今回だけは多め に見ますけど、見学したいならしたいと、前もって言 ってくれれば。
No dobrze, przymknę na to oko tym razem, ale jeżeli chcesz to zobaczyć, jeżeli chciałaś tutaj przyjść i zobaczyć, mogłaś mi to wcześniej powiedzieć. Dzieciak z gimnazjum prawiący takie kazania kobiecie na studiach. No cóż.
わかりましたか？
Zrozumiano. Tak, przepraszam.
待って。その子は 僕が 連 れてきたんだ。
Poczekaj, ja ją tutaj przyprowadziłem. O. Ha, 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 się przebrał. Toa pojawia się tuż za Yukim. A nie to, nie to, a to, a to. Bez swoich okularów, no i ze związanymi włosami, naprawdę roztacza wokół siebie kompletnie inną aurę niż robił to wcześniej.
はじ めまして。
O, bardzo miło mi cię poznać.
実行委員 長の平坂由紀と申します。
Jestem Yuki Hirasaka. Zajmuję się tutaj wszystkim.
今回は素敵なオファー、本当にありがとうございます。
Naprawdę dziękuję, że tak hojnie zaoferowałeś się, żeby tutaj wystąpić. Nawet Yuki jest poddenerwowany. No cóż, a to tak działa na ludzi.
こちらこそ、よろしく。
Miło mi cię poznać.
エイトさん、この 方 とお 知り合いなん ですか？
Tak, a on mówił Eito, a nie Ato. No dobrze, Eito. Czy znasz tę osobę? Patrzy na mnie, a ja na niego.
そ うだよ。僕が 呼んだんだ。
Oczywiście, ja ją tutaj zaprosiłem.
本当ですか？
Naprawdę? Yuki patrzy na mnie i otwiera mu się buzia. <laughs> A ej, to mówiłam ci, żebyś nie wychodził zza tego backstage'u.
もう、エイト、勝手に楽屋を出ちゃダ メ って言ったでしょ。
Nie wiem, zza kulis, o, po naszemu będzie. No i przeszywający głos krzyczy tuż za nim, zbliża się jeszcze bardziej. No i dziwnie go rozpoznaje.
あなたがうろうろすると、周り が 緊張するのよ。
Wszyscy się wokół ciebie denerwują.
ほら、ま だ打ち合わせが終わっ てな いんだから、楽屋に戻って ちょうだい。
No a nasze spotkanie jeszcze się nie skończyło, więc wracaj do przebieralni.
わかったよ。
Okej, okej, Ichiko, chodź ze mną.
い ちこちゃん、君も一緒に。
Ja?
あら？あなた 見たことある顔ね。
O, widziałam cię wcześniej.
どこか でお会いしたかしら。
Gdzie myśmy się wcześniej spotkały?
あ、わかったわ。
A pamiętam.
エイトの 昔の彼女ね。
To ty byłaś jedną z dziewczyn Eito, prawda?
あのマンションまで押しかけてきた品のない。
Ta wulgarna, która wepchnęła mu się do apartamentu i...
ガマキ、あの子 は 彼女で も何でもないよ。
Kamaki, ona nie jest moją dziewczyną.
ただの追っかけだから 勘違いしないで。
Jest tylko koleżanką, nie zrozum tego źle.
それに、イチコちゃんに失礼だよ。
Poza tym, jesteś niemiła dla Ichiko.
あら、違うのね。
Co to nie ona?
ということは、ああ、あなたわ かった。
To oznacza... A wiem, kim ty jesteś.
この子、今朝 見かけた子だわ。
Widziałam cię dzisiaj rano. Jesteś tą służącą z niby tego hotelu.
トンチンカンとかいうホテルの 女中よ。
トン チ ンカンじゃなくて、風林館です。
To nie jest niby hotel, tylko Furinkan.
どっちでもいいわよ。
A kogo to obchodzi?
どの面下げて、この 会場にのこのこ来れるわけ？
A więc bezczelnie pokazujesz tutaj swoją twarz, tak?
だいたいね、この町には まともなホ テ ルが一つもないのよ。
W tym mieście nie ma nawet jednego dobrego hotelu.
おかげでライブのスタッフが全員、隣町の駅前にある安いビジネスホテ ル に泊まってるのよ。
No i teraz wszyscy pracujący z nami muszą przebywać w jakimś tanim hotelu w innym mieście.
その 隣町がまた遠いのなんの。
I to jest naprawdę, naprawdę daleko.
こんな遠征、生まれて初めて だわ。
W życiu nie byłam na tournée w czymś takim.
あなたね、トンチンカンに帰って、早 く部屋を開けるように言いなさい。
Dobrze, wracaj tam do swojego hoteliku i powiedz im, żeby ludzie opuścili swoje pokoje, tak? Chcecie je przejąć?
話にならないなら、責任者を呼びなさい、責任者を。
Jeżeli nie otworzą swoich pokoi dla nas, proszę przyprowadzić tutaj osobę, która jest za to odpowiedzialna. Ech, wygląda na to, że nie mam za bardzo wyboru.
ガマキ、そんなのどうでもいいから、早く打ち合わ せしよう。
Kamaki, to niczego nie zmienia. Chodźmy na te twoje spotkanie.
イチコちゃんもこっちへ。
Ichiko, chodź tędy.
エイト、あ な た許さないわよ。
Ja na to nie zezwalam, powiedziałam ci.
恋愛はご法 度だと言ってるでしょ。
Nie ma żadnego romansu.
彼女は特別だよ。
Ona jest wyjątkowa.
まあ、いつからこんなわがま まに なったの かしら。
Co? Jezu, kiedyś się stałeś takim egoistą. Ja na to nie zezwalam, nieważne co byś powiedział.
何と言われようと許 しませんからね。
Jauć.
ふん、仕方ない。
W porządku. W takim razie nie będzie żadnego spotkania.
じゃあこ の後の打ち合わせはキャンセルね。
Okej, chodź, idziemy.
さあ、行こう。
<laughs> Papa. Mówi to, łapiąc mnie za ramię. O co, czekaj.
ちょっとエイト、待ち なさい。
Poczekaj chwilę, ej, to ktoś niech ich złapie.
誰かあの二人を捕まえて。
Ty, dzieciaku, nie pozwól im uciec.
ほら、そこのガキ、追いかけなさい。
ガキじゃないですから。
Nie jestem dzieckiem. <laughs> Bardzo dobrze, Yuki. <laughs>
いいから早くなさい、このガキ。
Ach, nieważne, po prostu ich znajdź, ty bachorze.
だから、ガキじゃありません。
Bachorem też nie jestem. <laughs> Ojejku. Lubię to, że ta gra nie jest jakichś tam najwyższych lotów, ale też się można uśmiać. Toa ciągnie mnie za sobą, kiedy biegniemy, aż dopadamy jakiegoś małego tunelu. Uff, uff, uff.
<laughs>
Zawsze chciałem uciec tak w ten sposób.
一 度 こうやってエスケープしてみたかったんだ。
Escape. Dobrze, to niech będzie escape.
ガマキったら、ずいぶん焦ってた み たいだったな。
Kamaki nie miała zielonego pojęcia, co zrobić. A my dalej tutaj ledwo łapiemy oddech.
あ、ごめん。
O, wybacz, nic ci nie jest, Ichiko?
いちこ ちゃん、大丈夫？
Ojejku, patrzyłam się, jakbym nie biegała odkąd... Znaczy, przepraszam. Jakbyśmy biegli tak samo wtedy, jak chcieliśmy zobaczyć fajerwerki.
うん、そう だね。
W końcu się wysłowiłam.
考えれば僕、ずっと君を振り 回しちゃってる。
Tak, jak teraz o tym mówimy, ja cię wszędzie ze sobą ciągam. Mówi to, a światło oświetla jego twarz, kiedy nie ma włosów tuż na niej. Jest taki przystojny. Moje serce szybciej bije.
大丈夫？
Nic ci nie jest? Patrzy na mnie zmartwiony. Nie będąc w stanie spojrzeć na niego, ignoruje jego pytanie. To nie nosisz swoich okularów. Widzisz w ogóle mnie?
あ、うん。実は よく見えてない。
Nie, nie do końca, wiesz, wszystko jest takie zamglone.
周りがぼーっとピンボケしてる感じ。
Ups.
でも不思議なんだけど、その方 が思い切ったことができるんだ。
Ale to dziwne. Kiedy taki jestem, mogę, kiedy nie mam tych okularów, mogę robić rzeczy bez zastanowienia.
理由は自 分でもわかってる。
I teraz ja wiem dlaczego też.
僕は多分、周りの人の顔色を伺ってしまう癖があるんだ。
Wiesz, wydaje mi się, że mam ten taki zły przyzwyczajenie, że wpatruję się w ludzi, wyczekując ich reakcji.
みんなの表情が見えなければ、そこに気を使うこともない。
Jeżeli nie jestem w stanie tego zobaczyć, wtedy się już nie martwię.
まあ、一種の逃げなのかもしれないけど。
No i jest jakby to formą właśnie mojego uciekania.
過去の臆病な自分と決別する、手っ取り早い方法だ った。
To był najszybszy sposób, żeby pozostawić za sobą to, co stare i przytłaczające.
って、また僕、自分のこ とを 話してるね。
O, wybacz, no i znowu gadam do siebie. Moje serce mocniej bije w moją klatkę piersiową, kiedy widzę, jak tak słodko się uśmiecha. Wygląda na to, że zakochuje się w tym uśmiechu, niemal tak jak te jego fanki. W porządku, lubię cię słuchać i chciałabym wiedzieć więcej o tobie.
うん。ありがとう。
Dzięki. Ale tak właściwie to gdzie jesteśmy? Kiedy już udało mi się pooddychać normalnie, zdałam sobie sprawę, że nie kojarzę tego miejsca.
ここは名もなきトンネル。
To jest tunel bezimienny.
山奥へと続く、小さくて長いトンネル。
Biegnie przez góry.
結構長いんだけど、中は街灯も何も なくて、それ に狭くて、
Jest dosyć długi, ale nie ma w nim żadnych świateł ani nic takiego i jest bardzo wąski.
ちょっと不気味じゃない？
Trochę przerażające, co nie?
昔はこの先にも人が住んでたらしいんだけど、今は町が立ち入り禁止に して るんだ。
Słyszałam, że ludzie żyli po jego drugiej stronie dawno, dawno temu, ale nikomu teraz nie zezwala się przez niego przechodzić.
理由はよくわからない。
Nie jestem zbytnio pewien dlaczego, ale odkąd tylko byłem dzieckiem, mówiono mi, żebym tutaj nie przechodził.
けど、僕が子 供の頃から、ここから 先は行っちゃダメって言われてた。この先に放置された空き家があるとか、使われていない神社があるとか、いろんな噂があってね。
Mamy naprawdę dużo takich powiedzonek, na przykład o tym, że jest tam dom, który jest opuszczony i świątynia też.
この町の人なら、気味悪 が って誰も入 らないよ。
Wszyscy, którzy tutaj mieszkają, myślą, że jest to przerażające i nikt tam nie chodzi.
それでも昔はここによく来たんだ。
Nawet jeśli.
こ こを一人で歩いて、ど こ か知らない世界 に行 ってしまいたいって思ってた。
Często tutaj przychodziłem, chciałem zbadać go sam i wiesz, znaleźć jakiś taki nieodkryty świat.
バカだよね。
To było takie głupie, byłem tylko dzieciakiem.
子供だったんだ。ここを抜けたって、どこに行くわけ でもないのに。
Jeżeli nawet bym przez niego przeszedł, nie miałbym gdzie iść. A, przywołuję wspomnienia, co?
そ うだね。
Tak.
あれ？
O, a co tu?
それ！
Łapie mnie za ramię. A, co?
ほら、ここ。血が出てる。
Zobacz, właśnie tu krwawisz. Wskazał na moje ramię, no i rzeczywiście gdzieś musiałam się zadrasnąć i delikatnie krwawiłam. A masz rację, musiałam się tam o coś otrzeć, kiedy tak biegliśmy przez ten las. Nawet nie pamiętam, kiedy to się stało. Naprawdę szybko to wychwyciłeś to, a przecież to jest takie malutkie. No i zauważyłam, jakby jego twarz robiła się pochmurna. O, nie martw się tym, zaraz zawiążę jakąś chusteczkę na tym i będzie w porządku. Wyjęłam chusteczkę. Kiedy to zrobiłam, coś małego z niej wypadło.
あれ？何か落ちたよ。
O, coś właśnie wypadło. Toa zmarszczył swoje oczy, żeby cokolwiek widzieć. O, a to... A, to ta mała kuleczka. Szybko ją podniosłam i starłam z niej ziemię. O, bardzo się cieszę, że nie odpłynęła w siną dal. Cały czas to trzymałam.
それ、ビー玉だよね。
A to taka ta kuleczka, tak?
いつも持ってるの？
Zawsze masz ją ze sobą? Tak, miałam ją przy sobie, odkąd byłam małym dzieckiem. Naprawdę ją lubię. To wiesz, taki przynoszący szczęście.
綺麗だね。
A to naprawdę fajne.
こんな僕にも、ちゃんと色が輝いて見えるよ。
Nawet bez moich okularów widzę, jak się ładnie świeci. O!
珍しい色じゃない？
Ma też taki dziwny kolor, prawda?
地 球みたいに綺麗な色。
Niemal wygląda, jakby to była ziemia. O, ja też tak myślałam. Ten lapis lazuli niebieski to nie jakby miniaturka ziemi. Nigdy nie widziałam takiej kulki wcześniej. Podnoszę ją do słońca, a ona delikatnie się świeci.
ねえ、それ、どこで手に入れたの？
A skąd ją masz? W sumie to nie wiem. Zawsze trzymałam ją w takim pudełeczku na skarby i w sumie było to tak długo, że nie pamiętam.
そう。ねえ、そん な 大事なも のならしま って おいたら。
Wiesz, ale skoro jest dla ciebie taka ważna, nie powinno się gdzieś odłożyć.
また 落としたりして、なくすと いけないよ。
Jeżeli znowu ona ci spadnie, możesz ją stracić. Coś przeczuwam, że to jest od niego, nie? Masz rację, dzięki. Upewniłam się, że nic jej się nie stało, no i potem ponownie ją schowałam.
Czy to takie dziwne, żeby być do niej tak przywiązanym?
すごく嬉しそうにしてるからさ、こっちまで楽しくなっちゃった。
Nie, po prostu wyglądasz na szczęśliwą. No i wiesz, zarażasz mnie tym. A to nie. Toa uśmiechał się tak pięknie. Czy w TV też się tak uśmiechał? To niemal jakby był świecącą gwiazdą, którą chciałabym zatrzymać tylko dla siebie. Jego uśmiech sprawiał, że ja byłam szczęśliwa. Ale wiedziałam, że monopolizowanie go to zła rzecz, czyli trzymanie tego przy sobie. Szybko skarciłam się za myślenie nawet o tym.
どうしたの？
No, co się stało?
なんか、ぼーっ と してるよ。
Jakbyś mi tutaj odpłynęła? A nie, nie, nic mi nie jest.
あ のさ、アークゼロ で活動 してた頃の僕のソロ曲がいく つかあるんだけどさ、その中で、ラブシッ ク っていう曲があ ってね。
Wiesz, kiedy byłem z Act Zero, miałem parę solo piosenek. Jedna z nich nazywana jest Lovesick. A tę słyszałam. Została użyta jako główna piosenka w dramie. Myślę, że ten główny aktor, który grał...
うん。僕が主演のドラマだ。
Tak, ja byłem głównym aktorem. Nie mogę w to uwierzyć. To a ty?
たまたま耳にしたプロデューサーが主題歌に使ってくれて、ソロ曲なの に大ヒットしたんだ。
Ten producent usłyszał, jak to śpiewam, a więc zrobił z tego jakby piosenkę przewodnią i była ona tak wielkim hitem, pomimo tego, że przecież tylko byłem w niej solo.
あの曲、僕が 詞を書いてるんだよ。
No i wiesz, ja też do niej napisałem słowa. Wow, nie miałem pojęcia. Ale to jest naprawdę pełna pasji piosenka i ty ją napisałeś.
うん。僕の初恋を詞に込めたんだけど、書き始めたら30分くらいで書き上がっちゃってさ。
Tak, użyłem w niej mojej pierwszej miłości. Kiedy już zacząłem pisać, wiesz, zajęło mi tylko 30 minut, żeby ją ukończyć. Ojej, to szybki byłeś. To niesamowite, naprawdę musisz być geniuszem.
違うと思う。
Tak nie myślę.
実際に書いたのは30分 かもしれないけど、
Może i zajęło mi to tylko 30 minut, żeby ją napisać, ale to tak jakby te wszystkie uczucia, które miałem w sobie przez te wszystkie 10 lat, jakby wylały się ze mnie.
なんていうか、10年 以上積も り積もった思い を一気に吐 き 出したって いう感じだったから。だ か らある意味、10年以上かけて書いた曲と も言えるかもしれないね。
A więc w jakimś sensie mogłabyś powiedzieć, że zajęło mi to całe 10 lat, żeby ją napisać.
書き上がった時は、まるで自分の中から出てきた言葉と は思えないくらい、激しい歌 詞だった。
Kiedy już skończyłem, słowa były tak poruszające, że nawet ja byłem zdziwiony, że to właśnie ja je napisałem. Lovesick, to twoja pierwsza miłość.
もうあんな燃えたぎるような詩は、二度と 書けないと 思う。
Nie myślę, żebym mógł kiedykolwiek napisać drugi taki hit.
そのくらい、魂が込めら れてる。
Wlałem w tę piosenkę całą swoją duszę. O, czyli naprawdę musiałeś być bardzo zakochany w swojej pierwszej miłości.
うん。そうだね。
Tak, byłem. Tak, czyli co? Ta choroba miłosna, tak?
ねえ。恋って、本当に病なのかな。
Tak. Właściwie to zastanawiam się, czy miłość nie jest właśnie taką chorobą.
苦しくなって、ドキドキして。
To boli i sprawia, że twoje serce szaleje, a i nikt o tym nie wie.
そ んな思いって、原因 不 明だよね。
Nie wie dlaczego.
誰かその根っこを解明してくれないかな。
Zastanawiam się, czy ktoś mógłby mi to wytłumaczyć. Mówiłeś, że już więcej czegoś takiego nie napiszesz, ale właśnie myślę, że jedną z linijek już wymyśliłeś.
あれ、本当だね。
A, masz rację.
<laughs> なんだか君といると不思議。
Czuję się tak dziwnie, kiedy jestem z tobą.
僕の感性を刺 激するっていうか。
To tak jakby wszystkie... moja całość tak oszalała.
ねえ、これって本当に恋の病。
Ej, a czy mógłbym być choro zakochany? A, czyżby to miało być, że w nas? O, coś dzwoni. Czy to moje?
いや、僕のだ。
Nie, to moje.
嫌だな。こん なと ころで電 波が入るんだ。
Wygląda na to, że jednak tutaj jest sygnał.
ごめん。
Wybacz, muszę to odebrać.
もしもし。
Halo, tak, okej.
うん。うん。うん。いや、ダメだ。ライブは絶対に開催する。
Nie, nie, nie.
どんなことがあっても。
My będziemy mieli tam koncert. Nieważne, co by się nie działo.
明 日のリハは予定通りに。
Jutro będziemy mieli próbę.
もう 切るよ。
No, rozłączam się. Co się dzieje?
ガマキからライブを中止にしたいって。
A do tego Gamaki powiedziała, że chce odwołać koncert. Co? Ale dlaczego? To dlatego, że ze mną uciekłeś?
そうじゃないよ。
Nie, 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 to nie o to chodzi.
ガ マ キ は そんなことでへそを曲げるような人じゃない。
Gamaki w życiu by się nawet tym za bardzo nie przejęła.
一見ヒステリックに見えるかもしれないけど、ビジ ネスに感情 論 は持ち込 まない人だから。
Może wydaje się, że ona jest taka łatwo denerwująca się, ale tak naprawdę nie pozwala, żeby emocje zaważyły na jej pracy.
一連の事件が原因だよ。ほら、昨日もユキ君が風鈴カフェで言ってたよね。
Wiesz, to chodzi o te najnowsze incydenty, wiesz, o te, co Yuki nam ostatnio wspomniał, te takie dziwne zniknięcia ludzi w tym mieście.
こ の街で 連続して不穏な事件が起きてるって。事件がまだ未解決だから、状況を 考えてライ ブ は中止にし ようってさ。
Jeszcze nikt nie dowiedział się dlaczego, a więc tak naprawdę, wiesz, chciała odwołać koncert, żebyśmy byli bezpieczni, ale powiedziała mi, że nie oczywiście.
もち ろん断固反対したけどね。僕は、どうしてもこのライ ブを成功さ せたいんだ。
Chcę, żeby ten koncert był sukcesem. Nawet jeżeli miałoby być źle. Wiem, jak się czujesz, ale też rozumiem, co Gama, znaczy twoja menadżerka chce powiedzieć. Czy byłoby to ciężko, żeby go przełożyć?
僕には、奥根里を去った後は、も う時間がないんだ。
Ale ja już nie będę miał czasu, kiedy opuszczę Okunezato. Moje serce jakby upadło. Co?
あ、ごめん。
O, wybacz, nie powinienem był tego mówić.
言い方が悪かったかな。来月からはソロアルバムのレコーディング が入ってるし、それが終わったら 今度は 全国ツアー。
Dobrze, będę dosyć zajęty nagrywając mój solo album w przyszłym miesiącu, no i potem będę miał taką wielkie tournée po całym kraju.
年末に入れば、スケジュールは寝る間もないくらい詰め込まれちゃってる んだ。
Musiałbym to przesunąć na sam koniec roku, ale w sumie byłbym tak zajęty, że prawdopodobnie nie miałbym czasu, żeby spać.
今回のライブだって、ガマキや事務所にかなり無 理 を言ったんだ。
No i naprawdę zmusiłem Gamaki i całą agencję, żebyśmy mieli tutaj ten koncert.
この機会を逃せば、もう次はない。
Jeżeli pozwolę tej szansie się wymknąć, nigdy tutaj nie wrócę.
僕はここでライブを開 催する。
Będę miał tutaj koncert w tym mieście, w którym się urodziłem i dorastałem.
僕が生まれて、育って。だけど、僕の存在 を覚えてない。
W tym, gdzie nikt mnie nie pamięta.
それが僕の、
I właśnie to teraz muszę zrobić.
今 の僕のやるべきことなんだ。
Toa.
Naprawdę wyglądał, jakby było mu ciężko, ale z drugiej strony widziałam w nim również determinację. Sama mogłam powiedzieć, jak bardzo zależy mu na tym koncercie. No, ja też chcę mu pomóc. No, zapytajmy go, co my możemy zrobić. A czy jest coś, co ja mogłabym zrobić?
え、君にできること？
Coś, co ty mogłabyś zrobić? Tak, kiedy tak słucham, jak o tym wszystkim mówisz, czuję się dziwnie.
変。変って、どういうことか。
Dziwnie? Ale czemu dziwnie? Nie jestem zbytnio pewna, dlaczego, ale chcę być z nim szczera co do moich uczuć. Wiesz, nie myślę, żebym mogła ci jakoś wielce pomóc, ale chcę wspierać ciebie bardziej niż kogokolwiek innego. Właśnie dlatego zastanawiałam się, czy mogłabym jakoś ci pomóc.
でも、お兄さんのことは いいの？
Ale co z twoim bratem?
いちこちゃんがそう言ってくれるのは嬉しいけど、奥根里には、お兄さんのことが あって来たんだよね。
Naprawdę się cieszę, słysząc twoje słowa, Ichiko, ale przecież przybyłaś do Okunezato, żeby znaleźć swojego brata, prawda? Tak, wciąż się o niego bardzo martwię i chciałabym go zobaczyć.
なら探さな きゃ。
W takim razie musisz go poszukać. Tak, ja wiem, że ja muszę, ale to jakoś tak... Tak wiele opowiedziałeś mi o sobie. No i wiem, jak bardzo chcesz tego koncertu, a więc chciałabym zrobić coś dla ciebie. Chcę ci pomóc.
いちこちゃん。
Ichiko, ty tak wiele już dla mnie zrobiłaś.
君はもう、僕のためにいろいろしてくれてるよ。
Jakie to słodkie.
君がそばにいてくれることで、どんなに 僕の力になってるか。
Pomagasz mi po prostu tutaj będąc. Naprawdę?
そうだよ。
Tak, jeżeli bym cię nie spotkał, moje serce dawno temu by nie zostało złamane.
君と出 会 わ なかったら、僕の心はとっくに折れてた。だから、君 の質問に 答えるとしたら、ずっと僕のそばにいて、
A więc jeżeli miałbym odpowiedzieć na twoje pytanie, to jedyne, co możesz dla mnie zrobić, to być przy mnie na zawsze.
僕 の心 がもう 二度と折れないように。
A więc moje serce nie zostałoby już dłużej złamane, nigdy więcej. To? Jego oczy lśniły, ale jego spojrzenie było takie mocne i pewne. Przyciągało mnie niczym magnes i nie mogłam spojrzeć w bok.
いち こちゃん。
Jego idealne usta poruszyły się, wymawiając moje imię. To takie proste, ale wciąż, kiedy tak mi szeptał w ten swój własny sposób, moje serce tak mocno biło. Bałam się, że ktoś mógłby je usłyszeć. Następną rzeczą, jaką zauważyłam, to to, że jego twarz była tuż przede mną. Czułam, jak jego ciepło mnie otacza. Uff.
Otoczył mnie swoimi ramionami. A co to za tutaj rzeczy? Jego słodkie, niemal czarujące spojrzenie, jego delikatne ciało, usta, które tak bardzo mi drżą.
好きだ。
Kocham cię.
君のことが。
Kurczę, tego się spodziewałam. <laughs> Przyciągnął mnie mocniej, aż do momentu, kiedy byliśmy tuż obok siebie. Poczułam, że jakiś cytrusowy zapach uderza w moje nozdrza i wszystko stało się takie pełne życia. Moje serce biło niczym perkusja i nie mogłam tego zatrzymać. Czy to jest sen? Nie, to nie może być. Oddałam mu się i zamknęłam swoje oczy. To tak, jakby świat zatrzymał się na nas. Przynajmniej tak myślałam. O, jakie to było słodkie. O, co za misie. Dobra, kochani, słuchajcie, co, pożegnałyśmy się z Toą. On wrócił z powrotem do szkoły po swoje okulary, a ja wróciłam do hotelu sama. No i z tym jakby wychodzeniem, słuchajcie, zrobimy sobie tutaj już przerwę. Bardzo dziękuję za ten odcinek, bardzo mi się podobał. Także kochani, widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, pa pa!